No i na koniec, jak zawsze w tej części, witałem i witam doktora Kazimierza Janiaka, z którym, jak pamiętacie, w latach dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć bardzo pracowaliśmy na rzecz tworzenia uniwersytetu. Witamy Cię, Kaziu. I teraz, proszę Państwa, grupowo będziemy czytali listę i to też, proszę wybaczyć, nie wszystkich damy radę, bo byśmy Państwu zabrali czasu za dużo. Mamy licznych, jak wspominałem, przedstawicieli samorządu terytorialnego, jak na przykład pan Artur Urbański, pierwszy zastępca prezydenta miasta Ełku, Henryk Roziński, burmistrz Braniewa, pani Jolanta Piotrowska, burmistrz Wyrzyska, pani Agnieszka Iwaniów, wicedyrektor Izby Skarbowej, pan Zdzisław Szczepkowski, dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Olsztynie, pan Marek Wójciak, okręgowy inspektor pracy, pan Stanisław Szatkowski, dyrektor Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego, pani Anna Karpińska, dyrektor Archiwum Państwowego w Olsztynie, pan Andrzej Marcinkiewicz, dyrektor Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej w Olsztynie. Witamy serdecznie. I mamy, proszę Państwa, bardzo dużą grupę, z czego się ogromnie cieszę i bardzo wdzięczny za przybycie profesorów, seniorów, grupa ponad czterdziestu osób. Witam Was, moi drodzy, obecni tu na początku jesteście. Rozpoczynamy piętnasty rok akademicki w naszej Alma Matris, roku jubileuszu uni- istnienia uniwersytetu. Kto nie planuje przyszłości, z pewnością nie będzie jej miał. Znacie Państwo tę maksymę. To powiedzenie odnoszę do sytuacji naszego uniwersytetu, naszego regionu, naszego miasta Olsztyna. Kto nie pracuje nad planem rozwoju społeczno-gospodarczego, pozostanie outsiderem. Kto podejmie wyzwanie i postawi na kreatywność, inteligencję i wiedzę, ten zaplanuje przyszły rozwój. Wciąż młody Uniwersytet Warmińsko-Mazurski w Olsztynie może być więc konstruktorem nowych obszarów wspólnych inicjatyw społeczno-gospodarczych, takiego trójkąta Olsztyn, region, uniwersytet. Polskie szkoły wyższe stoją przed arcyważnym zadaniem. Muszą wspierać potencjał kreatywności, klastry wiedzy, parki technologiczne, osiągnięcia i dorobek kultury, innowacyjność. Muszą więc włączyć się w proces budowania marki miast i regionów. Profesor Witold Ostrowski podkreśla, że luka w rozwoju gospodarczym Polski istnieje głównie w zakresie ogólnej innowacyjności gospodarki oraz w rozwoju gospodarki opartej na wiedzy.
Dlatego uniwersytet dostarczający poszukiwanego towaru w postaci wiedzy, nowych technologii, konstrukcji oraz wyjątkowo cennych specjalistów we wszystkich dziedzinach życia społeczno-gospodarczego to najlepsza inwestycja kapitałowa przyszłości. Proces U W M naszego uniwersytetu, proces w budowie, był okresem tworzenia infrastruktury młodej uczelni. Teraz kolej na finalizowanie następnego etapu rozwoju. Po przyjęciu strategii Europa dwa tysiące dwadzieścia kraje członkowskie Unii Europejskiej wezwane zostały do reformy swoich krajowych i regionalnych systemów badań, rozwoju i innowacji w kierunku wsparcia doskonałości oraz mądrej specjalizacji. Pojęcie Smart Specialization zakłada, że poszczególne regiony powinny skupić się na rozwoju innowacji w obszarach, które są zgodne z ich predyspozycjami. Dotyczy to w szczególności okresu budżetowego dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Realizacja idei mądrej specjalizacji regionalnej będzie miała kluczowe znaczenie w dostępie do funduszy europejskich po dwa tysiące trzynastym roku. Strategia rozwoju społeczno-gospodarczego województwa warmińsko-mazurskiego do roku dwa tysiące dwudziestego piątego przewiduje to, co pozwolił mi Urząd Marszałkowski zacytować, trzy filary inteligentnych specjalizacji regionu. Drugi filar to drewno, meblarstwo, usługi, usługi projektowe, przetwórstwo i sprzedaż drewna. Trzeci filar to żywność wysokiej jakości. Dotyczy to produkcji żywności nieprzetworzonej, maszyn dla rolnictwa, chowu i hodowli zwierząt oraz ryb, przetwórstwa spożywczego, przetwarzania i unieszkodliwiania odpadów porolniczych. Te specjalizacje wykonuje się już i z pewnością będzie wykonywała jeszcze większa liczba firm wykorzystujących zasoby wewnętrzne Warmii, Mazur i Powiśla. Ich rozwój oparty będzie o innowacje, koncepcje i projekty sprzyjające podniesieniu konkurencyjności przy efektywnym i racjonalnym wykorzystywaniu zasobów naturalnych, między innymi energetycznych, w tym odnawialnych źródeł energii, racjonalnym gospodarowaniu wodą oraz stosowaniu rozwiązań przyjaznych środowisku. Rocznicę tę ze względów finansowych będziemy obchodzić skromnie, jednak w taki sposób, by przypomnieć fakt, iż Olsztyn od piętnastu lat jest miastem uniwersyteckim. Dlatego planujemy szereg wydarzeń takich, w których będą mogli brać udział wszyscy mieszkańcy Olsztyna oraz Warmii i Mazur. Będą to zarówno wydarzenia kulturalne, takie jak koncerty, wernisaże. Dzisiaj też jest wystawa zdjęć pewnych wernisażowa na dolnym holu, proszę po zamknięciu uroczystości przejrzeć. Będą różne wydarzenia naukowe, pikniki, nauki, sztuki na Starym Mieście, także nie tylko na kampusie. Przypomnę przy tej okazji, że jesteśmy największą instytucją, jednocześnie zakładem pracy w Olsztynie. Stanowimy trzydziestopięciotysięczną społeczność. Będę wdzięczny, jeśli władze miasta, panie wiceprezydencie, zapoznają się z napisanym przeze mnie rozdziałem Miasto Twórcze oddziaływanie Uniwersytetu w Olsztynie, zamieszczonym w książce. Inspirator, pan profesor Haługa tej książki. Stowarzyszenie Absolwentów to wydało, Olsztyn Uniwersytecki. Tam jest taki rozdział, w którym to piszemy i opisujemy takie rzeczy, jak wizja uczelni i miasta oraz sen o metropolii. Olsztyn jest naprawdę miastem uniwersyteckim. Za mało mamy to wizjonalnie pokazane. Drodzy przyjaciele, tak pozwolę sobie powiedzieć, podejmujecie naukę w okresie trudnych problemów społeczno-ekonomicznych kraju i świata. Jednak przybyliście tutaj, aby studiować, rozwijać wasze talenty i uzdolnienia, odnajdywać drogę do prawdy, której częścią jest również ta skomplikowana sytuacja. Całe gremia wybitnych fachowców szukają odpowiedzi na pytanie o przyszłość i drogi wyjścia z impasu. Początkiem szukania prawdy są tak znane nam słowa: nie wiem. A Wiesława, Wisława Szymborska, nasza noblistka, na odczycie noblowskim ujęła to tak. Wszelka wiedza, która nie wyłania z siebie nowych pytań, staje się w szybkim czasie martwa, traci temperaturę sprzyjającą życiu. I drugie zdanie. W najskrajniejszych przypadkach, o czym wiadomo w historii dawnej i współczesnej, potrafi być nawet groźna dla społeczeństwa. Moi drodzy, życzę Wam, abyście odbierając staranne wykształcenie, nie tracili z pola widzenia tego, co się dzieje wokół Was w regionie, w ojczyźnie, w świecie. Bądźcie otwarci, szukajcie odpowiedzi na te najważniejsze słowa solidnego badacza naukowego, które tak pięknie streściła mistrzyni słowa wspomniana Wisława Szymborska.
Wszystkich obecnych na sali proszę o powstanie.
Tej niezwykle ważnej instytucji życia naukowego i dydaktycznego. Uczelnia dynamicznie się rozwija, zwiększa swoją bazę dydaktyczną i naukową, szczyci się nowoczesnym wyposażeniem laboratoriów i pracowni. Wszystko to dla ponad trzydziestu tysięcy studentów z całej Polski, którzy świadomie wybierają Uniwersytet w Olsztynie jako swoją alma mater. Dziękując im jednocześnie za pracę naukową, dydaktyczną, wychowawczą. Dzięki waszej pracy jestem tam, gdzie jestem i jestem tym, kim jestem. Dziękuję. Natomiast studentom życzę, ażeby dokonali, i mam nadzieję, że dokonali się trafnego wyboru uczelni, która spełni wasze oczekiwania, aspiracje i pasje. Mam nadzieję, że pobyt w Olsztynie będzie dla was wielkim doświadczeniem. Studiujcie w Olsztynie i rozsławiajcie imię naszego uniwersytetu wszędzie.
Wspierania rozwoju Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym inaugurujemy piętnasty jubileuszowy rok akademicki na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim. Patrząc na te kilkanaście lat funkcjonowania tej uczelni, myślę, że dzisiaj możemy być spokojni i usatysfakcjonowani. Lata budowania, intensywnego budowania infrastruktury uniwersytetu, Poszerzania oferty edukacyjnej dla młodzieży z regionu, z kraju i zagranicy, budowanie marki naszej uczelni poprzez zwiększanie chociażby ilości profesorów tutaj na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim, czy też dobre, stabilne miejsce w rankingach uczelni wyższych naszego kraju, to na pewno dorobek niebagatelny. Niemniej dzisiaj, spoglądając w przyszłość, widzimy nowe wyzwania i nowe zadania wynikające między innymi ze strategii Europa dwa tysiące dwadzieścia, ze strategii rozwoju społeczno-gospodarczej naszego kraju i w końcu strategii rozwoju województwa warmińsko-mazurskiego, gdzie do roku dwa tysiące dwudziestego piątego są wskazane przede wszystkim kierunki rozwoju gospodarczego.
Tak liczna reprezentacja Polskiej Akademii Nauk na tej dzisiejszej uroczystości jest również odzwierciedleniem ważności tego regionu dla rozwoju nauki w Polsce. Gratulując dotychczasowych sukcesów tej uczelni, które są e, wyjątkowe nie tylko na e, skalę krajową, zachęcam do dalszej współpracy z Instytutem w Olsztynie, ale również z pozostałymi sześćdziesięcioma dziewięcioma instytutami Polskiej Akademii Nauk w celu mm, poprawienia jakości badań. Proszę Państwa, ostatnio udało nam się zacieśnić współpracę, między innymi dzięki inicjatywie pana rektora Jaroszewskiego tworzymy specjalne konsorcjum do badań nad rolnictwem zrównoważonym tutaj w tym regionie.